Dzień dobry wszystkim, witam was serdecznie, tym razem już bez problemów technicznych w kampanii Podziemia i Diabły. Postanowiłem, że polecimy za ciosem i lecimy dalej z Heroesikami, robiąc sobie krótką przerwę od twierdzy. Mamy już, słuchajcie, prawie maj, jeszcze tylko dwa miesiące i będzie nasza ukochana twierdzunia, a w międzyczasie będą wpadać oczywiście jakieś inne ciekawe tytuły, które uda mi się znaleźć. Może wrócimy na chwilę do Diplomacy is not an option. To by było całkiem spoko. Mamy do wyboru trzy spele. Pogromcę, zbroję cudów i sto chochlików. Zbroja cudów? Może nie będzie zbroja cudów. Lore jest następujący. Nigdy w historii Erathii nie zdarzyło się, by stolica wpadła w ręce wroga. Dziś rozpoczynam kampanię, która na zawsze to zmieni. Nigdy więc nie pozwolimy, by Erathia narzucała nam religię i styl życia. Mamy przewagę, element zaskoczenia. Wkrótce zwycięstwo również będzie nasze. Aby zwyciężyć, musisz odszukać i zabić królową złotych smoków. Twoi bohaterowie nie mogą przekroczyć dwunastego poziomu doświadczenia, ale osiem najsilniejszych z nich stanie u twojego boku podczas finałowej bitwy w tej kampanii. Rozpoczynamy.
Południowo-zachodnie wybrzeże Erathii zasiedlone jest przez dużą populację elfów. Zielone i złote smoki, które także zamieszkują tę ziemię, znacznie powiększają ich potęgę militarną. Zanim podbijemy wymienione rejony i otworzymy sobie drogę do Steadwick, musimy wybić do nogi wszystkie smoki. Nasi sprzymierzeńcy, wojownicy Krign z królestwa Eofol, poprosili o honor wykonania tej misji. Krigens to dobrzy żołnierze. Ta rzeź z pewnością sprawi im radość.
Nasze sprawy mają się dobrze. Udało się nam otworzyć wulkan i zbudować fort w odludnionym lesie rosnącym zaraz przy granicy Erathii. Prace nad tunelem prowadzącym do stolicy wroga posuwają się szybko. Twoim obecnym zadaniem jest zaatakowanie sprzymierzeńców Erathii, elfów z Avli. Królowa Złotych Smoków to potężny sprzymierzeniec Avli. Musisz odnaleźć jej legowisko i ją zniszczyć, co znacznie osłabi Avli, a dla nas droga do Erathii stanie otworem. Odejdź teraz i powróć w chwale. Xarfax jest naszym głównym bohaterem. Czy mamy tutaj... Mamy karczmę. No, na dzień dobry z Avli moglibyśmy sobie kogoś zrekrutować. Dobra, zgarnijmy to tak, zrekrutujmy tego ziomeczka. Ulepszone sale grzechu się nam przydadzą na początek. Wykupmy całe wojo dostępne, ulepszymy jeszcze tych ziomeczków. I teraz tak, ty możesz... Ojku, dobra, sorry. Zmieniłem nieco rozdziałkę, zmieniłem nieco mm, e, parę rzeczy. Jest inna płynność. Oczywiście, że ich klepiemy. Nie lubię grać Inferno, no ale musimy przejść każdą kampanię po kolei. Taki jest cel tej serii, także, także mam nadzieję, że pozostaniecie ze mną do samego końca.
Okej, kolejne jest Darmensy. No i pierwsza tura poszła. Zaawansowana mądrość. Duch opresji. To są jakieś gnole. Dobra, na razie ty tutaj nic nie masz do roboty. Idź na tamtą stronę. Chatka. Okej, mamy jeden zameczek, podziemia i zapewne w to miejsce będziemy musieli się udać. No dobra, spoko. Podstawowe łucznictwo przyda się nam bardzo. Możemy sobie coś zbudować. Do ratusza potrzebujemy gildii, targowiska i kuźni, rzecz jasna. Tu są darmensy. dwadzieścia sześć gnoli. Spoko. Jak dla mnie spoko. Zaawansowana mądrość. Mądrość niech będzie. Yy, tutaj kamień jeszcze przeoczyliśmy. Dobra. Gildia magów. No proszę, zameczek za darmo. Bardzo fajnie. Yy, tutaj nic nie możemy budować niestety. No ale dobra, zawsze jakiś tam plus, parę tam sztuk złota będzie. Idź w to miejsce i sobie staniesz tam na uboczu, <clears throat> a ty zaraz będziesz tutaj działać. Mamy tutaj mnóstwo ich, co prawda. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale dobra, lecimy na nich. Myk. Elfy się chcą przyłączyć. Jeszcze rękawice szybkości. Bardzo fajny artefakt. Wszystko pozgarnialiśmy mainem. No ale dobra, tamten i tak nie miał ruchu. Ratusz mamy za to teraz. Skipujemy kolejną turę. Podejdź tutaj w takim razie, ziomek. Dobra, kolejna walka, niestety z drobnymi stratami, ale na tyle niedużymi, że możemy sobie spokojnie to e, wrzucić w koszty, bym to tak nazwał. E, dobra, też sobie pozgarniasz to wszystko po kolei. Cytadela, zaraz zameczek i Kapitol. Wszystko się chce do nas przyłączać, proszę, proszę. Partnerstwo? Chętnie. Dobra, poczekajmy. Ale żem odwalił. Dobra, trudno się mówi. Delikatne straty, ale niestety spowodowane moją głupotą. <clears throat> Budujemy zamek. I kolejna tura.
Gospodarstwo i te elfy, ich stakowanie to w sumie nie jest taki głupi pomysł. Szczególnie, że mamy już trochę tych elfów. Hmm. Przejdźmy się tutaj, może coś ciekawego. O! Dobry artefakcik. Spróbujmy zająć ten zameczek. A ty, ziomeczku, możesz iść na dalszą eksplorację. Dobra, czas na rozbudowę naszej armii w Inferno. Kolejny budynek militarny. Oj, przydałoby się dowodzenie, bo morale to my mamy słabe. Zaawansowane płatnerstwo. Pójdziemy sobie teraz, słuchajcie, w to miejsce. Paru przeciwników Giny. No, chętnie bym się z nimi zmierzył. Nie dlatego, że mam taką ochotę, tylko oni fajny artefakcik tutaj mają. Na szczęście uciekają przed nami też, co jest tym bardziej na plus. Jeszcze bardziej patchworkową armię robimy. I teraz już mamy miks ostateczny. Namiot czerwony był tutaj. Mamy go odwiedzonego? Mamy go odwiedzonego, ale jak otworzymy to, to się wrogowie nam wysypią. Także może na razie się wstrzymajmy z tym tematem. Ulepszajmy jeszcze nasz główny zamek. Zdobądźmy jakąś armię. Jest fort na wzgórzu, tak zwana ulepszarka. A, niech będzie pięćset sztuk złota, to jakieś drewienko nam zostało. Tutaj co możemy, kuszników i to tyle w sumie. No dobra. A na przeklęty pałac nam już niestety nie starczy, bo nie mamy wystarczająco dużo rtęci. A, kapitol możemy zbudować. W ogóle go nie, nie, nie zbudowałem do tej pory. Fajnie. Ten teleskop może się nam przydać. Dobra, dowodzenie mamy. Tu jest gem, którą bym chętnie wyeliminował.
Dobra, gem wyeliminowany. Tutaj mamy kolejną walkę. Dobra, mamy mistrza mądrości. No ale zbieramy siarę. Czy siarę? Zbieramy rtęć. To są stajnie, w sumie mogą do nich zajść. Moc bohatera o pięć. Średnio to mi się opłaca. Po prostu nas ominął, ok. Dobra, kolejny odpadł. Tutaj mamy grupę minotaurów. Niestety, niestety chcieli walczyć. Poczekajmy, niech się zbiorą ładnie.
Ależ oni mają zasięg wielki. Ajajaj, te gryfy. Dobra, gdzieś w tym kierunku stąd przyszedł nasz oponent. Lecimy ku górze. Mm, dobra, ulepszymy sobie to. Jakiegoś bohatera możemy? Zydar. Zaraz, to jest Darkstorm. Nie, dobra, okej. Dobra. Mamy tu ogarnięte wyjście. Możemy sobie ulepszyć ich i w sumie ciebie cofniemy sobie zaraz. Albo i nie. Idź do zwiady. O, jest tutaj zameczek. Zgarniamy go od razu.
Dobra, to jest K K Kask Czempiona. Chętnie go sobie przejmę. Trochę sobie poeksplorowaliśmy mapę w międzyczasie. Chyba ostatni w sumie zamek już zabraliśmy przeciwnikowi, którego mamy na powierzchni. Myślę, że możemy się powoli wybierać w stronę namiotu i wieży strażniczej, która da nam możliwość przejścia dalej. Mamy zamczycho. To ty sobie raczej z tym nie dasz rady, chłopie. Przede wszystkim to też tego ziomka trzeba powstrzymać. Jak się od razu cwaniak wycofał. O, straciliśmy bohatera, tego, którego chciałem sobie zachować akurat. Mamy kolejne zwycięstwo i przejmujemy ostatni zamek chyba na powierzchni, chociaż wydaje mi się, że może coś tam jeszcze być. Dobra, czerwony został wyeliminowany. Yy, możesz iść w sumie do zamku teraz, kawał drogi się będziesz musiał cofnąć. Dobra, zobaczmy, czy, czy jest tutaj coś sensownego, wartego uwagi. Chyba nie bardzo. O, rtęć jest, to się może nam przydać. Trzeba zebrać armię na ostateczny atak. No, armia nie jest jakaś powalająca. Ale dobra, lecimy w tą stronę. Wysokie elfy zechciał się przyłączyć. Dajmy mu ich w takim razie.
Bardzo chwiejni są, jeżeli chodzi o swoją lojalność ci oponenci. Możemy coś budować? Możemy lepsze gospodarstwo zrobić. Rekrutujmy tu bohatera. Dobrze by było, żebyś poszło pozbierać te wszystkie elfy jeszcze, żebyśmy mieli jak największą siłę przebicia do tego czasu. Hmm, tych nie ulepszę, tych nie ulepszę. Okej, czyli tylko tu zostaje nam tak naprawdę. No bez jaj, że się populacja zwiększa w takiej chwili. Lecimy już prosto na budkę kontrolną. Mm, ty, ziomeczku, musisz iść jeszcze tutaj. Kawał drogi. No ale damy radę. Najgorsze jest to, że oni rosną w siłę z każdym dniem zwłoki. Dobra, lecimy, te smoki trzeba ogarnąć. Na nie nasza magia nie zadziała. Ale możemy kombinować w inne sposoby. Serio. Słaba, słaba ta bitwa była w naszym wykonaniu. Dobra, szukamy teraz królowej smoków. Gdzie ona będzie? Paru przeciwników. pięć i cztery, no dobra. Poczekajmy, niech oni wykonają swój ruch. Eee...
Dobra, nie ma tragedii. No, ten skarb to taki średnio interesujący. Dobra, spróbujemy expa chociaż zgarnąć. Okej, poszło ładnie. Złote smoki. Ochliki. Wykończone. Udało ci się zabić bestię. Moi drodzy, trzydzieści niespełna minut. I mamy na szczęście ukończoną pierwszą misję e, kampanii kolejnej. Także Podziemia i Diabły X jeden. Zapisujemy sobie grę i gorąco wam dziękuję za uwagę. W kolejnym odcinku lecimy oczywiście z przełomem, a tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.